Szanowna Pani Marszałek, przyjęliście dzisiaj jako koalicja trzynastego grudnia uchwałę potępiającą kłamstwa historyczne. I nawet tutaj okazaliście skrajną, obrzydliwą hipokryzję, ponieważ na Komisji Kultury głosami Koalicji Obywatelskiej, Lewicy i chyba również Polski dwa tysiące pięćdziesiąt wyrzuciliście trzy poprawki, bardzo ważne poprawki, które zgłosiłem, potępiające wypowiedzi waszych polityków, między innymi pani Barbary Nowackiej za to, że stwierdziła, że polscy naziści budowali obozy koncentracyjne. Nie było polskich nazistów, nie było czegoś takiego. Naziści to Niemcy. Wypo- potępienie wypowiedzi pana Artura Łąckiego, który stwierdził, że na terenie okupowanym przez Niemcy, na terenie Polski budowano obozy koncentracyjne, dlatego że przed wojną na tych terenach był największy antysemityzm, czyli większy niż na terenie trzeciej Rzeszy. Obrzydliwe kłamstwo. Nie potępiliście też wypowiedzi pani Klaudii Jachiry, która mówiła, że naziści nie niszczyli cmentarzy w Polsce. Niszczyli i polskie, i żydowskie. Wy nie potraficie nawet nazwać Niemców, że to jest po prostu naród sprawców. Mówiliście, wasz prezydent mówił, że to my jesteśmy narodem sprawców. To są obrzydliwe hasła, które na zawsze z wami zostaną. Wy nie macie moralnego prawa do tego, żeby w ogóle oceniać czyjąkolwiek politykę historyczną, bo wy politykę historyczną naszego państwa sprowadziliście do poziomu dna. Dziękuję.
Panie pośle, no nie mogę zostać obojętna. Wie pan, jak pan śmie? Mieszkam w Kętach, osiemnaście kilometrów od Auschwitz. Od, osiem, od wielu lat uczestniczę w uroczystościach razem z więźniami. Od wielu lat wszyscy, od wielu lat wszyscy szanujemy i pamiętamy o ofiarach. A pan nawet na Auschwitz robi politykę. Jest to obrzydliwe, wie pan, obrzydliwe. Na tym uchwała miała potępiać Brauna. Nie słyszałam pana. Potępił pan Brauna, który mówił o, o komorach, który mówił konkretnie o komorach. Czy pan go potępił? Pan jednym słowem robi politykę i popiera Brauna, który kwestionuje komory gazowe w Auschwitz. Gratuluję. Mam nadzieję, że wszyscy to usłyszą. Na tym zakończyliśmy oświadczenia poselskie, nawet z tym obrzydliwym oświadczeniem pana Mateckiego. Zarządzam przerwę w posiedzeniu do dnia czwartego sierpnia bieżącego roku do godziny piętnastej. Wszystkim pracownikom Kancelarii Sejmu, funkcjonariuszom Straży Marszałkowskiej bardzo dziękuję. Wszystkim posłom, którzy zostali na sali, z wyjątkiem pana Mateckiego, bardzo dziękuję i życzę miłego wieczoru.